To, co zaraz powiem, może zabrzmieć poważnie, ale dzisiejszy materiał, te zwroty anglojęzyczne i słowa mogą w skrajnych sytuacjach uratować komuś życie. Dlatego koniecznie zapoznaj się z tymi słowami i zwrotami, także wyślij je do swoich znajomych, bo dotyczy to tak naprawdę każdego. Jeżeli jesteś osobą początkującą, to nauczę Cię bardzo ciekawego i bardzo przydatnego słowa, a mianowicie issue. Czym dokładnie jest to słowo, za chwilę opowiem nieco więcej, natomiast dzisiejszy materiał będzie dotyczyć zdrowia. Będzie to jakiś wycinek opowiadania o naszym zdrowiu, a konkretnie o takich sytuacjach, które mogą być sytuacjami niebezpiecznymi, gdzie musimy szybko przekazać informacje, na przykład lekarzowi, pielęgniarce czy komuś, kto miałby nam pomóc. W dzisiejszych czasach wiele osób w różnym wieku ma problemy z sercem. Nie chodzi tylko o problemy sercowe, ale o problemy zdrowotne. Można oczywiście użyć słowa problems. One problem, problem brzmi podobnie do polskiego słowa problem. Problem jest nieco inaczej akcentowane, możesz spróbować. Problem, ale moim zdaniem w tej sytuacji nawet lepszym słowem jest słowo issue. I to słowo issue oznacza taką kwestię, problematyczną kwestię. W niektórych sytuacjach właśnie może to być po prostu problem, taka niedogodność. Więc jeżeli ktoś ma jakieś problemy zdrowotne związane z sercem, wtedy można powiedzieć I have some heart issues. Heart issues, tak to można wypowiedzieć. Czyli właśnie kwestie zdrowotne związane z sercem, jakieś problemy z sercem. I koniecznie zapamiętaj to słowo issue, bo ono jest dość popularne. To może też być jakaś kwestia dyskusyjna, sporna, coś, nad czym będziecie dyskutować w pracy. To także będzie issue. Wbrew pozorom, pomimo pisowni, bardzo łatwe do zapamiętania, bo wystarczy, że powiesz issue. Taka wymowa uproszczona. Tam jest takie lekko esz słyszalne, ale to też będzie zależało od akcentu, od osoby, która to wypowiada, od części świata. I oczywiście zachęcam każdego, kto ma jakiekolwiek problemy zdrowotne, zwłaszcza jakieś choroby przewlekłe, do tego, żeby nauczyć się choćby podstawowych słów związanych z tymi problemami w języku angielskim, choćby słów kluczowych. To nie musi być pełna nazwa medyczna, niech to będą jakieś słowa kluczowe. Na przykład ktoś ma problemy z ciśnieniem, nadciśnieniem, za niskim ciśnieniem. Tak naprawdę nawet nie musisz poznawać tych medycznych terminów nadciśnienie. Wystarczy, że zapamiętasz kilka słów kluczowych. Po pierwsze, blood pressure. Blood, czyli krew, to słowo z całą pewnością Ci się przyda. Blood i pressure, czyli ciśnienie. Zobacz, pressure kojarzy się trochę z taką prasą. Prasa, która naciska na coś, która coś pcha i właśnie to jest ciśnienie, które na coś naciska, więc tak można sobie to skojarzyć. Blood pressure, czyli ciśnienie krwi. I zazwyczaj większość osób ma albo zbyt wysokie, albo zbyt niskie. Ja tutaj podałem jakieś wartości, kompletnie się tym nie sugeruj, to nie są żadne wartości medyczne, ale załóżmy, ktoś mógłby mieć too high, czyli wysokie, coś wysokiego, too high, zbyt wysokie, na przykład 190 na 150. Więc można by wtedy się zastanawiać, jak powiedzieć 190, 190 over 150. Ok, można by tak powiedzieć i jeżeli dobrze radzisz sobie z liczbami, to możesz to szybko powiedzieć, ale na przykład w sytuacji kryzysowej, gdy nie będziesz w stanie powiedzieć 190, to nawet możesz powiedzieć cyferka po cyferce, czyli 190, 150. I gdyby zapomnieć, że tutaj się mówi over, czyli 190 na 150, można by powiedzieć 190 and 150. Oczywiście to jest jakaś wersja uproszczona, tylko żeby szybko przekazać informację. No bo o co nam chodzi w językach obcych? Żeby przekazywać informacje. To nie musi być w 100% perfekcyjne. To ma być coś, co w danej sytuacji ci pomoże. Być może nawet cię uratuje. Wiemy, że coś wysoko to jest high, too high, zbyt wysoko, ale może też być zbyt niskie ciśnienie, czyli low, too low. I tutaj też jakieś wymyślone wartości, na przykład 70, nie 17, nie pomyl się w tym, bo będzie 17, over 50. I znów ta sama zasada, zastanów się szybko, jak teraz to możesz powiedzieć w wersji najbardziej uproszczonej? 7, 0 and 5, 0. My blood pressure very low, too low, 7, 0 and 5, 0. Natomiast jeżeli będziesz cały czas w tym obcować, być może czytać jakieś materiały na ten temat w języku angielskim, to wielu tych zwrotów, wiele nawet zwrotów specjalistycznych po prostu nauczysz się. Kolejnym przykładem mogą być issues związane z blood sugar. Blood sugar, czyli cukier we krwi, ponieważ sugar to po prostu cukier. Możesz powiedzieć sugar i też to będzie zrozumiane. Natomiast blood to jest coś pomiędzy O i A, blood. Ale też możesz powiedzieć blood i też będzie super. I tutaj podobna zasada. Too high, czyli zbyt wysokie, too high, 150, ale można powiedzieć 150 i każdy to doskonale zrozumie. Tak jak w języku polskim 150, mam taki cukier, 150. Albo too low, zbyt niski, na przykład 50, 50. Widzisz, bo to jest sytuacja kryzysowa. Trzeba szybko przekazać informację. Potrzebuję czegoś słodkiego. Too low, blood sugar, 50. I za chwilę podam Ci jeszcze jeden taki uniwersalny zwrot, taką propozycję, która też może się przydać w wielu sytuacjach, w wielu schorzeniach czy w wielu problemach zdrowotnych. Ale jeżeli ten materiał do teraz Ci się podoba, takie proste przedstawienie, uproszczenie tego angielskiego do maksimum, to zostań ze mną nieco dłużej, bo tego typu materiały możesz znaleźć w moim rozwiązaniu Enlinado 500 zwrotów. Jest to 500 zwrotów bardzo ogólnych, bardzo codziennych, podzielonych na kategorie, do tego wszystkiego ich dokładne wyjaśnienie, do tego wszystkiego nagranie od native speakerów, którzy te zwroty przeczytają, których będzie można się później osłuchiwać. Do tego wszystkiego ćwiczenia i jeszcze kilka innych bonusów. Tak więc koniecznie sprawdź prezentację Enlinado 500 zwrotów. I na sam koniec taka sytuacja, gdzie jest nam duszno, gdzie mamy problemy z oddychaniem, bo to może tyczyć się sytuacji najróżniejszych.
Od problemów zdrowotnych do problemów na przykład, gdy się zestresujemy i mamy problem z oddychaniem. Tak naprawdę te wszystkie issues, blood pressure and blood sugar, też mogą powodować to, że jest nam duszno, że mamy problemy z oddychaniem. Jest takie fajne słowo, które znaczy coś niefajnego, stuffy, czyli jakby wypełniony czymś, napełniony czymś. I można by takiego zwrotu użyć w sytuacji, gdy jest nam duszno. I'm stuffy, ale on jeszcze nie będzie w 100% wyjaśniał tego, bo to I'm stuffy może być też zrozumiane jako jestem pełny, najedzony. Więc wiesz, jak najlepiej powiedzieć, że jest ci duszno? Najprościej jak to możliwe. Po prostu nie mogę oddychać. I can't breathe. Breathe, choć wymawia się to dość niespodziewanie, bo my nie mamy tego dźwięku w języku polskim, tego TH. Breathe to na końcu, jakby seplenienie, oznacza właśnie oddychanie, so I can't breathe. Można powiedzieć po prostu breathe, I can't breathe. I też to będzie zrozumiałe. Ktoś powie, ale breathe to jest jakiś skrót w języku angielskim. To jest całkiem inne słowo. Nie przejmuj się tym kompletnie, bo każdy na pewno to zrozumie, że nie możesz oddychać, a nie, że nie możesz zrobić skrótu z czegoś. Oczywiście życzę Ci, żeby żaden z tych zwrotów Ci się nigdy nie przydał, natomiast znając je, przynajmniej znając te słowa kluczowe, na pewno będziemy się czuć bezpieczniej i bardziej pewni siebie. Dzięki za obejrzenie tego materiału. Jeżeli Ci się podobało, koniecznie pozostaw po sobie ślad, daj komentarz, być może Ty znasz jakieś fajne zwroty, takie zwroty w kryzysowych sytuacjach, koniecznie też je dorzuć. Cześć! Nauczę Cię bardzo ciekawego słowa. Nauczę Cię bardzo ciekawego słowa.